Do widza Evrona dobry uczynek. No, miejmy nadzieję, że odda. Nie będzie to sztampowy dobry uczynek.
Siem!
Ha, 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 ha. Evron happy, Pepo love, K W. Kocham cię, Evron, jestem twoim fanem. Mua.
O ty kurwo jebana.
Wiesz, co z takim trzeba zrobić?
Yeah.
<laughs> Podoba mi się w chuj. No i zajebiście. Może jeszcze się nawróci. Trzymaj to kurwa frajerze. I po problemie.
Pozdro, Marcin.
Pozdro Marcin.
Dzięki za pozdro. No co widzowie, fajny filmik.